Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, o której godzinie się słyszymy. Witam Cię serdecznie na podcaście Rozwój w Biały Dzień. Ja nazywam się Żaneta Kurcewicz i na co dzień pracuję w firmie NGV, która zajmuje się transformacją cyfrową przedsiębiorstw. Z góry wybaczcie mi ten nieelegancki tytuł podcastu, ale niektóre sprawy uważam, że powinny zostać powiedziane dosadnie. Dziś porozmawiamy o pewnym zjawisku, którego elegancką nazwą jest greenwashing, czyli trochę o tym, jak firmy próbują nas oszukać, że są ekologiczne, choć w rzeczywistości z ekologią mają tyle wspólnego, co ja z tańcem baletowym, czyli bardzo niewiele. Jednak nim na dobre rozpocznę, podzielę się z Wami pewną anegdotą. Pewnego dnia spacerowałam po moim mieście i natrafiłam na ogromny, błyszczący billboard. Wiecie, z kategorii tych za miliony marketingowych monet. Wspaniale wyglądający samochód elektryczny otoczony zielonymi liśćmi, hasłem w stylu zmień świat na lepsze, kup nasz samochód i dołącz do ekologicznej rewolucji. Całkiem inspirujące, aż sprawdzam. Wchodzę na stronę producenta, no i zaczynam grzebać w informacjach. I wiecie co? I okazuje się, że to wszystko jest jedną wielką ściemą, bo ten błyszczący cud techniki, który miał mnie przemienić w bohatera ekologicznej rewolucji, jest produkowany w Chinach, gdzie większość energii pochodzi z węgla. Nie dość, że trzeba go byłoby sprowadzać przez pół świata, to jeszcze jego produkcja generowała ogromne ilości CO2. A, no i bateria. Słaba, często do ładowania, często do wymiany. No i na deser cena. Astronomiczna. Za tyle pieniędzy mogłabym kupić sobie domek na wsi, hodować kury i być bardziej eko. I wtedy zrozumiałam, że padłam ofiarą greenwashingu. To zjawisko polega na tym, że firmy udają, że są eko, żeby sprzedawać nam swoje produkty. Wykorzystują naszą chęć bycia odpowiedzialnymi konsumentami i naszą niewiedzę na temat ekologii. Podsuwają nam fałszywe argumenty, piękne obrazki, które w rezultacie mają nas przekonać, że ich produkty są lepsze dla środowiska. Nadużyć związanych z greenwashingiem jest coraz więcej. Ekogroszek, ekościema, ekonapój, pod spodem plastik nieodnawialny i tak dalej, i tak dalej. Dlatego zdecydowałam się na nagranie tego podcastu. Razem będziemy analizować różne przykłady greenwashingu. Sprawdzimy, jak to zjawisko rozpoznać i jak mu przeciwdziałać. Jeżeli tylko taka tematyka Cię interesuje i uwierz, że nie musisz być ekoświrem, żeby tak było, to zachęcam do wysłuchania całości.
Czym jest ten tajemniczy greenwashing? Otóż jest to zwrot pochodzący z języka angielskiego, który składa się ze słów green, czyli zielony, a także od whitewashing, co można przetłumaczyć jako bielenie, ale w kontekście społecznym jest to też próba wybielania czy ukrycia prawdy. Czyli, jednym słowem, greenwashing to nic innego jak zielone mydlenie oczu. Malowanie na zielono czegoś, co tak naprawdę wcale zielone nie jest, co więcej jest szare, a czasem nawet czarne. Jest to próba przedstawienia produktu, usługi, a czasem nawet całej firmy jako takiej bardziej eco-friendly niż jest w rzeczywistości. Jest to też forma manipulacji marketingowej, która ma na celu zwiększenie sprzedaży albo poprawę wizerunku poprzez wykorzystanie tego zielonego trendu. Greenwashing może przybierać różne formy, na przykład nieprawdziwe lub wprowadzające w błąd oświadczenia na etykietach, opakowaniach albo reklamach produktu. Może produkt być nazywany naturalnym, biodegradowalnym albo organicznym, mimo że nie spełnia żadnych oficjalnych kryteriów albo zawiera szkodliwe składniki. Może być też nadużywanie certyfikatów albo znaków jakości ekologicznej czy społecznej, które nie mają wiarygodności albo nie są zgodne ze standardami branżowymi. Na przykład firma może używać własnego logo albo nazwy sugerującej zrównoważony rozwój bez podawania źródła czy kryteriów oceny. Kolejny przykład to przesadne podkreślanie niewielkich lub nieistotnych aspektów ekologicznych czy społecznych produktu lub firmy, ignorując większe problemy albo negatywne skutki. Na przykład firma może chwalić się, że używa odnawialnych źródeł energii do produkcji swoich produktów, pomijając fakt, że wykorzystuje nieetyczne praktyki pracy albo szkodzi środowisku naturalnemu w zupełnie inny sposób. Zmiana nazwy czy opisu produktu firmy na bardziej zielony albo społeczny bez wprowadzania żadnych zmian w procesie produkcji lub działalności to kolejny przykład greenwashingu. Firma może zmienić nazwę swojego detergentu z Super Clean na Eco Clean, zachowując dokładnie ten sam skład i opakowanie. Wychodzi na to, że greenwashing jest nie tylko nieuczciwy i nieetyczny, ale jest także szkodliwy dla konsumentów i środowiska, bo może wprowadzać w błąd co do rzeczywistego wpływu ich zakupu na planetę i społeczeństwo, tak naprawdę utrudniając podjęcie świadomych i odpowiedzialnych decyzji. Może także osłabiać zaufanie do prawdziwie zielonych i społecznych produktów i firm, które ponoszą realnie większe koszty i wysiłki, aby działać w zgodzie z zasadami zrównoważonego rozwoju. Według jednego z badań Unii Europejskiej z 2020 roku aż 53% reklam produktów ekologicznych było niejasnych albo wprowadzających w błąd.
Na szczęście Unia Europejska postanowiła podjąć działania przeciwko tej nieuczciwej praktyce i stworzyła zielone deklaracje. To nowa propozycja prawna, którą Komisja Europejska przyjęła w marcu 2023 roku, aby właśnie zapobiec temu zielonemu praniu mózgów. Gdy firmy twierdzą, że ich opakowanie jest wykonane z 30% plastiku pochodzącego z recyklingu, to muszą mieć już na to dowody. Zielone deklaracje mają na celu sprawić, aby konsumenci otrzymywali wiarygodne, porównywalne i przede wszystkim weryfikowalne informacje środowiskowe na temat produktów, które kupują. Dzięki temu będą mogli podejmować lepsze decyzje zakupowe, no i wspierać firmy, które naprawdę dbają o zrównoważony rozwój. Zielone deklaracje będą również przyczyniać się do tworzenia zielonej i cyrkularnej gospodarki w Unii Europejskiej, która zmniejszy nacisk na zasoby naturalne i zapewni neutralność klimatyczną do 2050 roku. Tak przynajmniej jest w założeniach. A jak to będzie wyglądać w praktyce? Komisja Europejska zaproponowała jasne kryteria, jak firmy powinny udowadniać swoje zielone deklaracje i etykiety, korzystając z solidnych, opartych na nauce i weryfikowalnych metod. Ponadto te deklaracje i etykiety będą musiały być sprawdzane przez niezależnego i akredytowanego weryfikatora. Komisja wprowadziła również nowe zasady dotyczące zarządzania systemami etykietowania środowiskowego, aby zapewnić, że są one rzetelne, przejrzyste i wiarygodne. Ta propozycja dotyczy wyraźnych deklaracji, które są składane dobrowolnie przez firmy do konsumentów i dotyczą wpływu środowiskowego, aspektów czy wydajności produktu albo samego przedsiębiorcy i nie są obecnie objęte innymi przepisami Unii Europejskiej. To teraz przejdźmy do faktycznych przykładów, jak firmy wykorzystują greenwashing i jakie obecnie są na rynku zielone deklaracje nieuczciwych przedsiębiorców. Z takich ogólnych przykładów to chociażby kiedy firma kosmetyczna twierdzi, że jej produkty są naturalne i organiczne, ale nie podaje składu ani certyfikatów potwierdzających te informacje. Ponadto ta sama firma może testować swoje produkty na zwierzętach i używać opakowań z tworzyw sztucznych. Kolejny przykład to firma motoryzacyjna, która reklamuje nowy model samochodu jako ekologiczny i niskoemisyjny, ale nie uwzględnia całego cyklu życia pojazdu, w tym zużycie paliwa, emisji spalin, produkcji części czy utylizacji odpadów. Firma nadal sprzedaje wiele innych modeli o wysokiej emisji i niskiej efektywności energetycznej, chwaląc się jednocześnie tym jednym całkiem niejasnym przykładem samochodu, który produkuje. Kolejny przykład to firma odzieżowa, która ogłasza, że wspiera zrównoważony rozwój i używa bawełny organicznej w swoich ubraniach, ale nie informuje o warunkach pracy i płacy swoich pracowników w krajach rozwijających się. Ponadto firma stosuje szkodliwe barwniki i chemikalia w procesie produkcji i nie oferuje możliwości recyklingu czy naprawy ubrań.
A to i tak kropla w morzu tego zielonego kłamstwa. Takich afer już z konkretnymi markami są setki. Na przykład Volkswagen i Dieselgate. W 2015 roku ujawniono, że niemiecki producent samochodów oszukiwał na testach emisji spalin swoich pojazdów z silnikami diesla. Volkswagen instalował specjalne oprogramowanie, które wykrywało, kiedy samochód był poddawany testom i obniżało emisję szkodliwych gazów. W normalnych warunkach jazdy samochody emitowały nawet 40 razy więcej tlenków azotu niż dopuszczalne normy. A Volkswagen przez lata reklamował swoje samochody jako czyste i ekologiczne, podczas gdy w rzeczywistości zanieczyszczał powietrze i narażał zdrowie ludzi. Kolejny przykład: Starbucks i kubki papierowe. Firma deklaruje, że ich kubki papierowe są wykonane z papieru pochodzącego z certyfikowanych źródeł i mają zawierać co najmniej 10% włókien recyklingowych. Jednak według raportu organizacji Stand Earth z 2018 roku tylko około 1% kubków Starbucksa jest faktycznie recyklingowanych, a reszta trafia na wysypiska czy do spalarni. Problemem jest to, że kubki papierowe mają cienką warstwę plastiku, która utrudnia ich przetwarzanie. Co więcej, Starbucks zużywa rocznie ponad 4 miliardy kubków papierowych, co generuje ogromną ilość odpadów i emisji dwutlenku węgla. Kolejna firma, Innocent. Z nazwy? Niewinna firma produkująca soki i smoothie, która twierdziła w swoich reklamach telewizyjnych, że ich produkty są w 100% naturalne i pochodzą z lokalnych upraw. Jednak w trakcie weryfikacji okazało się, że firma importuje większość swoich owoców z zagranicy, a niektóre z nich są nawet modyfikowane genetycznie. Ponadto firma używa plastikowych butelek, które są trudne do recyklingu i zanieczyszczają środowisko. Kolejny przykład. H&M. Marka odzieżowa, która próbowała poprawić swój wizerunek poprzez wprowadzenie linii, która miała być wykonana z materiałów organicznych i recyklingowanych. Jednak firma nadal stosowała masową produkcję ubrań niskiej jakości, które szybko się psuły i lądowały na wysypiskach. Ponadto firma została oskarżona o wykorzystywanie pracowników w krajach rozwijających się, gdzie płaciła im bardzo niskie pensje i naruszała ich prawa. Takich przykładów mogłabym wymieniać do jutra. Jak widzicie, greenwashing jest bardzo nieetyczną i nieuczciwą praktyką, która ma na celu ukryć prawdę o negatywnym wpływie firmy lub produktu na środowisko naturalne. No dobrze, ale jak się nie dać oszukać jako konsument przez greenwashing? Oto kilka rad ode mnie dla Was. Przede wszystkim sprawdzajcie źródła informacji i dowody na ekologiczność produktu. Nie ufajcie tylko reklamom czy etykietom, tylko poszukajcie wiarygodnych certyfikatów lub opinii niezależnych organizacji. Zrównoważony marketing to taki, który nie wprowadza w błąd konsumenta na temat ekologiczności produktów czy usług, ale przedstawia je w sposób uczciwy i transparentny. Taki marketing buduje zaufanie i lojalność klientów, a także przyczynia się do poprawy stanu środowiska naturalnego. Warto więc być czujnym, no i nie dać się zmanipulować.
Po drugie, bądź sceptyczny. Pamiętaj, że jeśli coś wygląda zbyt dobrze, żeby było prawdziwe, to prawdopodobnie tak właśnie jest. Jeśli firma twierdzi, że jest w 100% zrównoważona, ale nie udostępnia żadnych konkretnych danych na ten temat, jest to prawdopodobnie greenwashing. Porównuj produkty i oferty. Nie daj się skusić pierwszej lepszej propozycji, tylko sprawdź alternatywy i wybierz te, które są bardziej zrównoważone pod względem ekonomicznym, społecznym i środowiskowym. Wspieraj firmy, które naprawdę działają na rzecz środowiska. Nie tylko takie, które mówią, że są zielone, ale te, które udowadniają to swoimi działaniami. Dzięki temu nie tylko unikniesz greenwashingu, ale także realnie przyczynisz się do poprawy stanu naszej planety. W końcu każdy z nas ma na nią wpływ. Nie daj się zwieść mniejszemu złu. Niektóre produkty mogą być mniej szkodliwe dla środowiska niż inne, no ale nadal mają negatywny wpływ. Zamiast kupować ekologiczne pestycydy, lepiej zrezygnować z nich zupełnie. No i w końcu bądź świadomy swoich potrzeb i możliwości. Nie kupuj więcej niż potrzebujesz i nie daj się nabrać na modę na zielone produkty. Pamiętaj, że najlepszym sposobem na ochronę środowiska jest realne ograniczenie konsumpcji i marnowania zasobów. A czy to możliwe, że stojąc po drugiej stronie, ty jako przedsiębiorca nawet nieświadomie możesz przyczyniać się do greenwashingu? No cóż, myślę, że jest najwyższy czas, żeby wszyscy zaczęli o tym rozmawiać. Trzeba zrozumieć, że prawdziwie zielony biznes to nie jest kwestia zielonego logo czy eko-etui na produkty. To coś więcej. Jest to zobowiązanie do prowadzenia biznesu w sposób zrównoważony, uwzględniając zarówno społeczne, jak i środowiskowe aspekty. Myślę, że trzeba zacząć od transparentności. Trzeba być otwarty co do tego, co robisz, jak to robisz i dlaczego to robisz. Twoi klienci na pewno docenią szczerość i prawdopodobnie będą bardziej skłonni zaufać twojej marce. Możesz być kreatywny i innowacyjny. Nie kopiuj rozwiązań innych firm ani nie stosuj standardowych schematów. Poszukaj nowych sposobów na poprawę jakości swojego produktu lub usługi, a także na zmniejszenie jego negatywnego wpływu na środowisko. Wykorzystuj nowe technologie i materiały przyjazne dla natury. Współpracuj z innymi podmiotami z sektora zielonego biznesu. Zamiast koncentrować się na marketingu, skoncentruj się na działaniu. Zmniejszaj swój ślad węglowy, zasoby, które zużywasz, a także wpływ, jaki wywierasz na swoją społeczność. Pamiętaj, że zielony biznes to jest proces, nie cel. Greenwashing nie opłaca się ani tobie, ani twoim klientom, no ani planecie. Zielony biznes to taki, który jest autentyczny, uczciwy i skuteczny w ochronie środowiska i tworzeniu wartości dla wszystkich interesariuszy. I tylko taki biznes ma przyszłość i może przynieść korzyści i satysfakcję tobie oraz twoim klientom.
I to już koniec dzisiejszego odcinka. Jednym z największych problemów związanych z greenwashingiem jest to, że wprowadza konsumentów w błąd. Ludzie chcą dokonywać wyborów, które są dobre dla środowiska, ale gdy informacje, które otrzymują, są fałszywe, to trudno im zrobić to świadomie. A to z kolei zniechęca do proekologicznych działań i osłabia zaufanie do zielonych inicjatyw. Poza tym greenwashing odciąga uwagę od rzeczywistych problemów ekologicznych. Zamiast koncentrować się na zmniejszaniu emisji, ograniczeniu zużycia surowców czy ochronie gatunków zagrożonych, to firmy poświęcają czas i zasoby na kreowanie zielonego wizerunku. Kolejnym problemem jest to, że greenwashing zniekształca rynek. Firmy, które naprawdę inwestują w zrównoważone praktyki, mogą zostać przyćmione przez te, które tylko udają. To stawia te autentyczne firmy w niekorzystnej pozycji, pomimo że to one faktycznie przyczyniają się do ochrony naszej planety. Rozpoznanie greenwashingu i popularyzacja prawdziwie zielonych praktyk w końcu przyniesie pozytywne zmiany dla naszej planety. Każda świadoma decyzja, każdy zakup, każda konwersacja na ten temat przyczynia się do tworzenia zrównoważonej przyszłości. Jeszcze w zielone gramy i razem krok po kroku możemy sprawić, że nasza planeta będzie zdrowsza, no i bezpieczniejsza dla nas wszystkich. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Jestem ciekawa waszego zdania na ten temat i tego, czy spotykacie się na co dzień z greenwashingiem i umiecie go wychwycić. Podzielcie się koniecznie swoją opinią w komentarzach pod postami w social mediach, do których linki będą oczywiście w opisie podcastu. Tymczasem życzę Wam pięknej pogody na cały tydzień i przypominam o subskrybowaniu kanału, aby nic Wam nie umknęło. Cześć!